Jedziemy.
Jeden się przygotował.
Jak będziesz z lewej strony jechał, to mi bardzo życie ułatwisz.
Dobra.
Co cię skłoniło do tak wariackiego pomysłu? Powiedz w ogóle, jak się nazywasz, może zacznijmy od tego. Jak się nazywasz? Skąd jesteś?
Mariusz Mazij, jestem z Wrocławia. Znalazłem, od dawna chciałem w Transkarpatii wystartować jeszcze jak wyścig miał poprzednią formułę, ale nigdy mi się nie udało.
Aha. Okej.
I na jakiejś stronie internetowej zacząłem szukać jakichś ultra wyścigów i wpadła mi w oczy znowu Transkarpatia.
Okej, pierwszy raz takie coś jedziesz?
Tak, pierwszy raz.
Okej.
Nigdy nie jeździłem wyścigów wielodniowych.
Gdzie dzisiaj planujesz spać?
No chcemy, chcemy zajechać około dziewięćdziesiąt kilometrów dzisiaj, więc w Rajczy może, ale zobaczymy.
Aha. Okej. Dobra. Klniecie już na tego, kto ułożył trasę?
No zastanawiamy się nad niektórymi odcinkami. Myśleliśmy, że
No to macie, możecie się wyładować na mnie, bo ja jestem autorem części odcinków, ale też oszczędziłem wam trochę, bo
myśleliśmy, że przeżyjemy przygodę rowerową trochę pieszej momentami, no ale to widocznie brak naszych umiejętności.
powodzenia w takim razie, miłej zabawy.
Dzięki, cześć.
Spotkamy się jeszcze.